Panie Krzysztofie, naprawdę proszę. Tu panie spojrzyj. Nie. Tu panie. panie Krzysztofie, proszę. Tu panie spojrzyj. Nie no, jest to prześlę, panie, panie. Krzysztofie, bardzo proszę. Ale tylko spojrzyj na te mebelki, no. Ale mnie nic nie kusi, jeżeli chodzi o jakieś rzeczy materialne, mnie nic nie kusi, Pani Krzysztof. Nie, musisz kusić mnie, bo. Absolutnie. Ale czego? Nie. Ale czemu? Panie Dlaczego? Pani Krzysztofie, ja kusi? jestem minimalistką. Jaką minimalistką? Ja bardzo dużo rzeczy mam, e, które w domu u siebie bym powywalała. Tak naprawdę na śmieci. Nie ma czym oddychać. A mam dużo mniej rzeczy niż pan, pani Krzysztofie. Także ja jestem naprawdę minimalistą i mnie nie skuszą żadne rzeczy pan materialne. Na pewno, ale na pewno nie będzie wspominać. Cieszę się, że pan ma fajny uśmiech, że... Troszkę... Ale pani mnie wspominać. I, i teraz, pani, pani i kontakt, panie Ewo. Widziałem tak. Teraz pani nie napisze skargi na rękę. Jak zobaczyła akurat tego człowieka. Pani Krzysztofie. Jeżeli coś będzie napisane, to na pewno nie przeze mnie, gwarantuję to i to bardzo dużo, jeżeli coś zostało pisane, to nie przeze mnie, ja powiedziałam, tylko do policji napisałam, ale nie na niekorzyść pana, naprawdę. Siurek no, się obudził dla niego po 25 no, latach to. bezrobocia. Ułem. <laughs>